Witajcie ponownie. Odeszłem dosłownie z 30-40 metrów. Taka polana tutaj. Zaraz Wam pokażę, jaki drugi leżał. Aż nie wierzę, żebym znalazł kolejną sztukę. Zaraz Wam pokażę, jak weszłem tutaj z dołu. Przeszłem tutaj i popatrzcie, jak leży. Widzicie? Jaka sztuka leży na takiej kupce gałęzi. Ach, strasznie siąpi dzisiaj. Nie wiem, czy to nie do pary, ale jest taki bardzo zielony. No może dlatego, że na słońcu leży, no perełka wącha, nie? No i zobaczymy, co my tu mamy. Wow. Wprawdzie zielony, ale jak go się umyje, będzie całkiem ładny. Teraz sprawdzimy, czy to jest do pary, czy nie. Raz i dwa. No, myślę, że może być do pary. No, piękna parka mi się trafiła. Ale nic, nie poddaję się. Coś tam, taki deszcz, gdzie się znajdzie coś takiego. Nic, jeszcze tutaj przejdę. Pozdrawiam wszystkich.